Towarzysze, więc dzisiaj będzie kilka ogłoszeń parafialnych. Na początku chciałbym zapowiedzieć dwa streamy. Jeden odbędzie się w piątek o godzinie 21. Będzie to wykład profesora Bruna Drwęskiego dotyczącego II Rzeczpospolitej, a konkretnie mniejszości białoruskiej, jak ta mniejszość białoruska była traktowana, a także jakie były organizacje polityczne Białorusinów. Będzie także o białoruskich komunistach. No wszystko oczywiście w kontekście dzisiejszych wydarzeń na Białorusi i także tutaj bezczelnej ingerencji polskiego rządu i Biełsatu w próbę właśnie tutaj zorganizowania puczu czy też kolorowej rewolucji na Białorusi. Więc no tak mniej więcej wykład będzie trwał jakieś 30, 40, 45 minut pewnie, a później po tym wykładzie będzie możliwość zadawania pytań, więc w odróżnieniu od innych tutaj streamów, tutaj raczej wolałbym, żeby pytania dotyczyły treści wykładu, więc preferowane będą te wykłady, gdzie człowiek, te pytania, gdzie człowiek jakby wykaże się tym, że słucha, no i po prostu no, zadaje pytanie na temat taki, który padł w wykładzie, żeby ewentualnie to pogłębić. No będzie to niepowtarzalna szansa, żeby zadać profesorowi Drwęskiemu pytania, zwłaszcza że napisał on kiedyś książkę o Białorusi i jest tutaj w tym temacie ekspertem. Więc właśnie ten stream w piątek będzie miał charakter taki raczej edukacyjny, ale będziemy testować właśnie taką nową formę tutaj wykładów Bruna. Do tej pory były to rozmowy na Skype'ie, które oglądaliście już jakby po nagraniu, więc nie było tej interakcji. Jedyna tutaj forma interakcji to byłem ja, który tutaj zadawałem Brunowi pytania. Teraz wszyscy razem możemy się włączyć, wszyscy razem te pytania zadawać. Oczywiście nie wszystkie pytania będą przeczytane, no pytania głupie raczej przeczytane nie będą, więc starajcie się tutaj o to, żeby trzymać poziom. Drugi komunikat parafialny, jaki chciałbym tutaj powiedzieć, no to zapowiedzieć stream, który będzie w niedzielę, czyli dwa streamy, jeden w piątek o 21, drugi w niedzielę o 21. No i najprawdopodobniej będzie to taka tradycja, że ten piątek i niedziela o 21, no to jest wieczór, który należy spędzić z odrodzeniem komunizmu. No celem jest to, żeby na tym czacie gromadziło się jak najwięcej osób, niezależnie od treści tego, o czym my tam rozmawiamy, żebyście mogli także rozmawiać między sobą, koordynować, poznawać się, no i oczywiście, żeby to służyło budowaniu ruchu antykapitalistycznego w Polsce, czy nawet w partii komunistycznej. Czego będzie dotyczył live w niedzielę?
Live w niedzielę będzie dotyczył naszego nowego miesięcznika, więc no, będzie tutaj no, te osoby, które zapowiedziały, że coś do tego miesięcznika napiszą, no to będziemy między sobą rozmawiać. Tak naprawdę no, nie ma tutaj specjalnie planu. No, plan będzie taki, że no, najprawdopodobniej tego streama rozpocznie towarzysz Alan jako członek Komunistycznej Partii w Wielkiej Brytanii i on po prostu opowie tutaj o tym, jak to się robi w Anglii, no, jak to robią brytyjscy komuniści, więc mam nadzieję, że tutaj zaprezentuję jakieś tam pisma brytyjskich komunistów i tak dalej i właśnie no, chętnie też poznam wizję towarzysza Alana, jak nasz miesięcznik miałby wyglądać, no a później oczywiście każdy inny powinien coś powiedzieć, więc mamy demokrację, każdy, kto chce tworzyć ten miesięcznik, będzie mógł się wypowiedzieć, no a później no mam nadzieję, że dojdzie do jakiejś ciekawej tutaj burzy mózgów, że to nie będzie tak, że ja będę musiał na siłę kogoś tutaj wyciągać, żeby coś powiedział, tylko ludzie raczej sami między sobą dojdzie do takiej interakcji. Zachęcam także tutaj do oglądania, zadawania pytań. Będzie być może nawet możliwość do tego, żeby dołączyć do streama, no ale to oczywiście jest zarezerwowane tylko dla towarzyszy sprawdzonych, a więc ludzi, którzy już tam kiedyś z nami współpracowali, którzy dużo tych komentarzy napisali. No na pewno nie będziemy tutaj robić jakiejś takiej szopki, że każdy może się włączyć i tam na nas nabluzgać. No co to, to nie. Dobrze, więc tyle jeśli chodzi o najbliższe tutaj dni, dwa ważne streamy. Być może także w następnym tygodniu odbędzie się bardzo ciekawa medialna debata dotyczącego zbrodni katyńskiej, ale póki co szczegółów jeszcze nie będę zdradzał. No także towarzysz Michał został zaproszony do udzielenia wywiadu dla kanału na YouTubie Nowy Nurt. Mam nadzieję, że do tego dojdzie. Więc na tym kanale Nowy Nurt jest m.in. filmik Dlaczego komunizm nie działa. Jest tam wywiad z Korwinem Mikke, z Dziamborem chyba i tam z innymi takimi, więc no zapowiada się ciekawie, no ale no widać tutaj, że ci wszyscy ludzie, którzy tam ogłaszają, że komunizm to jest festyniarstwo, że to już nikogo dzisiaj nie interesuje, no okazuje się, no, że towarzysz Michał, który określa się jako komunista, no wszyscy z tym towarzyszem Michałem chcą rozmawiać, nawet ludzie, którzy na swoich kanałach nagrywają filmy, że komunizm nie działa, no jestem tam chyba po to, żeby wyprowadzić ich z błędu. Dobrze, Więc tyle, jeśli chodzi o ogłoszenia parafialne na najbliższy tydzień. A teraz przechodzimy do zasadniczej treści tego filmu, czyli do wielkiej akcji no, integrującej marksistów, czyli no, 200. urodziny Fryderyka Engelsa, które będziemy obchodzić za 2 miesiące. Tak jak urodziny Karola Marksa sprzed 2 lat były wielkim takim właśnie tutaj no, czynnikiem mobilizującym międzynarodowy ruch marksistowski do tego, żeby się ruszyć. Powstał tutaj pomnik Marksa w Trewirze. W Chinach nagrali film właśnie taki animowany, poświęcony Marksowi. My z kolei na kanale żeśmy troszkę tych audiobooków nagrali właśnie przybliżających tutaj najważniejsze teksty Marksa. No i chciałbym jakby zrobić coś analogicznego poświęconego Engelsowi. Więc jakie materiały bym chciał, by się znalazły na naszym kanale właśnie dotyczące Engelsa? Więc po pierwsze audiobooki. Audiobooki, no Engels jest osobą zaniedbaną, więc no najważniejsze teksty Engelsa powinny wreszcie znaleźć się na internecie. Mówię tutaj o książkach. No sam kiedyś chyba wrzuciłem, nie wiem czy to wrzuciłem, czy tylko zacząłem, ale kiedyś zacząłem czytać tego Anti-Dühringa. Nagrałem też rozwój socjalizmu od utopii do nauki, więc towarzysz Michał jest tutaj pionierem, ale ja powiem szczerze, ja nie będę tutaj tych audiobooków nagrywał. Towarzysz Michał jest wystarczająco zapracowany, no pora, towarzysze, żebyście wy ruszyli swoje dupska i coś tutaj dla sprawy zrobili. Zwłaszcza że listopad i grudzień to jest taki moment, kiedy w mojej pracy jest dużo pracy, no, kiedy robię nadgodziny. Dobrze, więc audiobooki, no, z takich ważnych prac, które nie zostały wgrane, no to mamy, jak to było? Pochodzenie rodziny, własności prywatnej i państwa, więc taka pierwsza praca, którą należałoby wgrać. Oprócz tego wojna domowa we Francji, nie, jakie tam? Wojna chłopska, Boże. Wojna chłopska. Oprócz tego należałoby wgrać może nie całość, bo to za długie, no ale tą dialektykę przyrody, więc trzecia rzecz, no i dokończyć tego Anti-Dühringa. Więc 4 takie ważne teksty Engelsa, no ewentualnie jeszcze ten, jak tam było ten No dobra, tam już coś tam Ludwig Feuerbach i zmierzch klasycznej filozofii niemieckiej. Już nie pamiętam, czy to Engels, czy Marx, ale chyba Engels to napisał. No. Więc mamy tutaj takich 5 tekstów. A, nie, no jest jeszcze ten główny tekst, ten pierwszy tekst Engelsa. No to jest Położenie klasy robotniczej w Anglii. No więc wymieniłem tutaj kilka tytułów. Jeśli ktoś się czuje na siłach, może na przykład towarzysz Filip, nagrywający tutaj filmy dla kanału Komunistyczna Telewizja. On jest to taki dobry towarzysz, który na pewno się podejmie, no ale niech inni też tutaj jakieś deklaracje robią. Zwłaszcza, że tutaj to są długie teksty, no więc im więcej, tym lepiej, więc czekam tutaj po pierwsze na deklaracje osób, które by te audiobooki nagrywały, a po drugie szukam jakiegoś człowieka, który by ten projekt koordynował, a więc właśnie podał swojego maila, zbierał właśnie te pliki MP3, montował to i mi wysyłał, odsłuchiwał, poprawiał czy coś. No jest to mnóstwo roboty. Towarzysz Michał naprawdę nie ma już siły. Ale to jest potrzebne, to jest potrzebne i dzięki temu, że te audiobooki na 200. rocznicę urodzin Engelsa trafiłyby do internetu, no to jest szansa, że ktoś dzięki tym audiobookom zaprzyjaźni się tutaj bardziej z ideologią marksistowską. Więc audiobooki to jest jedno. Druga rzecz, no to liczę tutaj na pewne wykłady poświęcone Engelsowi, przybliżające tutaj myśl Engelsa. No, nie jest to niestety propozycja do mas, jest to raczej propozycja tutaj do lewicowych intelektualistów, marksistów i tak dalej. No, a więc jakichś takich ludzi, którzy troszkę już w tym siedzą, troszkę tego przeczytali, no bo jednak no, chodzi o to tutaj, żeby jakiś tam poziom był prezentowany, więc no, przypominam i apeluję tutaj do ludzi, sam się zresztą będę indywidualnie zgłaszał, no ale już dzisiaj no, możecie sobie planować właśnie październik i listopad z Engelsem, no przypomnieć sobie troszkę tych tekstów Engelsa, żeby w momencie, kiedy towarzysz Michał do was napisze, czy moglibyście tutaj udzielić referatu na temat właśnie Fryderyka Engelsa, to żeby nie było takiej głupiej wymówki, a nie mam czasu, nie mam czasu. No właśnie macie czas, 2 miesiące jest na to, żeby się przygotować. No takie te referaty to gdzieś tak powinny się zacząć pojawiać, no gdzieś tak za miesiąc. No to już byłby taki moment, żeby ten... Dobrze, więc audiobooki, referaty. No i teraz mamy największe dzieło, dzieło, które mogłoby być takim naszym, takim epokowym dziełem promowania właśnie Engelsa, marksizmu, ale także kanału Odrodzenie Komunizmu. A więc wzywam tutaj do stworzenia jakiegoś takiego dobrego filmu, może animowanego, może jakieś tam ilustracje czy coś, który by przybliżał nam właśnie życie Karola Engelsa, Fryderyka Engelsa, czy też jego wkład No, chodzi tutaj o to, żeby był to film strawny dla młodzieży, która by tej młodzieży prezentowała tego Engelsa właśnie w tej dobrej, no, żeby, no to jest naprawdę, naprawdę człowiek mający duże cnoty moralne, no, człowiek z rodziny bogatych, który się poświęcił na to, żeby wyzwolić proletariat. No i to jest naprawdę, no polecam tutaj film Młody Marks, gdzie jest zarysowana właśnie postać tego Engelsa, no naprawdę, no ja już to powiedziałem w recenzji tego filmu, ale mogę powtórzyć, no, że Engels z tamtego filmu, no, zrobił na mnie znacznie lepsze wrażenie niż Marks. Więc tak, no, nagranie takiego, zrobienie takiego filmu animowanego, no to jest to kawał roboty, no trzeba przygotować jakieś ilustracje. No oczywiście nie chodzi mi o to, żeby to były takie ilustracje, że się rusza, no ale jakieś takie rysunki narysować czy coś, no. Tutaj na przykład towarzysz Piotr ma talent, więc może on, ale nie sam, no niech inni pomogą, no. Trzeba zrobić jakiś scenariusz, coś tam napisać, coś przeczytać. Jeśli są jakieś dialogi, to może kilka osób, żeby się wymieniało. No. Wzywam, żeby zrobić taki film na 25-30 minut, który by miał właśnie później jakieś 100 tysięcy wyświetleń i tak dalej. Więc tyle, towarzysze, dzieje się, dzieje się. No oczywiście, mówiąc tutaj o naszych projektach, powinienem mówić o najważniejszym projekcie, bo nie ma ważniejszego projektu niż świętowanie rocznicy najważniejszego dnia w dziejach świata, czyli rewolucji październikowej, ale temu to już poświęcimy kiedyś oddzielny film. Pozdrowienia, towarzysze!